Cześć wszystkim, Angel666, Tester Gier. Słuchajcie, ten materiał będzie troszkę inny, nie będzie tutaj żadnej gry, dlatego że to taka pogadanka i dla Was też pewna informacja. Jak widzicie, mam na sobie czapkę, której na ogół się w domu nie nosi, i koszulkę z logo orkiestry, także jestem trochę orkiestrowo, można powiedzieć, ubrany. Jeszcze mógłbym się napić z kubka orkiestrowego, ale akurat nie mam nalane nic do tego kubka. Natomiast o co mi chodzi, słuchajcie. Na moim kanale, na który jak zawsze serdecznie i gorąco Was zapraszam, wrzucam sobie różne ankiety i będę tutaj badał, co sądzicie, co byście chcieli. Będę wrzucał na przykład propozycje lada dzień jakichś kilku gier, które chciałbym przechodzić i zarazem nagrywać, ale ten materiał przede wszystkim, słuchajcie, jest o orkiestrze. Tak, wiem, ja mam na sobie zeszłoroczny outfit, że tak powiem, bo w tym roku jest 31. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ja, słuchajcie, zapytałem Was, czy chcielibyście wspierać, kupując jakąś grę na Steam, czy w ogóle wspieracie. Zdania były, jak widzicie, podzielone. Dziękuję wszystkim za głosy w tej ankiecie i w każdej innej. Tak samo jak każdemu dziękuję za suba, za lajka, za komentarz i w ogóle dziękuję też wszystkim, którzy weszli właśnie zostawili suby, bo dzięki Wam już jest nas seteczka, zmierzamy do drugiej seteczki. Ale skoro wyraziliście chęć wspierania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to ja, słuchajcie, przechodzę z Wami na aukcję. Aukcję, które już wystawiłem. Jak widzicie, tutaj jest na chwilę obecną 8 gierek i mamy takie tytuły jak Sonic and Sega All Star Racing, Grip, Ancestors Legacy, Chasm, Pac-Mana 256, Rad, Stories Untold i Batman, Lego Batman oczywiście Video Game. Jak też widzicie, gry wystawiłem po piąteczce. No, kilka tytułów już jest licytowanych, o jeden nawet widzę rozgorzała niezła tutaj walka. Słuchajcie, jak macie ochotę coś z tych gier sobie kupić, zalicytować, myślę, że kwota jest śmieszna, cel bardzo, bardzo szczytny.
WOŚP na zawsze w moim sercu. Owsiak, Jurek, robisz po prostu niesamowitą robotę i dziękuję wszystkim, którzy wspierają w tym momencie WOŚP-a. Ja postanowiłem, że oprócz bycia wolontariuszem za mało lata, oprócz kupowania regularnie jakichś rzeczy, chciałem ja wam dać coś od siebie, dla was, dla ewentualnie innych osób, które mnie nie znają, a po prostu znajdą aukcję, czyli możliwość kupienia sobie fajnych gierek. Może to nie są już najnowsze pozycje, ale trochę takich kluczyków, które mam zdublowane, albo to są tytuły, w które na przykład ja osobiście nie chcę grać. No, większość z tego to akurat są duble. Postanowiłem wystawić, także zachęcam Was do licytowania. No i co? A potem jak zalicytujecie, możecie sobie odznaczyć na przykład aukcję finału, bo mam też przy okazji wystawione inne gry. Gdybyście jakiejś innej gierki szukali, też coś możecie do mnie napisać, na przykład przez Allegro. Coś Wam zawsze mogę zorganizować, jakąś aukcję ewentualnie, jakbyście chcieli. Także nie ma problemu, ale ten odcinek jest przede wszystkim o Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, także myślę, że kończymy to nawijanie. Wiecie już, co macie robić. Szukacie niku Angel999, taki założyłem szmat czasu temu. Naturalnie link znajdzie się w opisie materiału. No a potem zapraszam Was na mój kanał. Dużo gierek samochodowych, poradników. Staram się też o jakieś strzelanki, inne produkcje indie, polskie gry. Także jak widzicie, trochę już materiałów na moim kanale jest. Będzie regularnie więcej, bo lubię to, co robię. Więc obadajcie materiały, obadajcie sobie playlisty, które dla Was przygotowałem, pogrupowałem. Jedne zawierają więcej materiałów, inne mniej. Na pewno wszystko, że tak powiem, będzie się sukcesywnie rozrastać. No i co? Tym, którzy skorzystają z moich linków na Allegro, no to dziękuję, życzę udanych zakupów, udanych licytacji. Pamiętajcie, że na orkiestrze kupuje się sercem, więc sam niejednokrotnie za coś przepłaciłem, ale włączyło się takie coś, że a chcę wygrać tą aukcję! No i pokupowałem coś na przykład znacznie wyżej, nazwijmy to ceny rynkowej, natomiast te piąteczki, wywoławcze ceny, no myślę, że to wszystko jest dobre, dobrze wycenione dla Was, a grosz do grosza i uzbiera się większa kwota, także Tyle z mojej strony. Zapraszam Was jeszcze raz na aukcję, na mój kanał i do zobaczenia w dniu dzisiejszym, sobota 28 stycznia. Planuję zrobić pierwszy live z okazji wbicia 100 subskrybentów, także kto ogląda materiały do końca, to właśnie dowiedział się takiej ciekawostki. Godziny wieczorne będzie live, słuchajcie, samochodowy. A jutro może będzie live jakiś, nazwijmy to, strzelankowy. To wszystko się okaże. Także, no jak zawsze gadam dużo, za dużo. I po prostu to tyle. Angel666, Tester Gier, cześć, siema.